Udało mi się troszeczkę podziałać. Dodałem kilka detali znów. Dzisiaj chciałbym zrobić ten tor tutaj. I może jakiś zarys peronu. Zobaczę. Na końcu filmu wrzucę jakieś zdjęcia zrobione, tak żeby trochę to bardziej lepiej pokazać. Miejscami jeszcze to nadal schnie, to dziwne. A tak, tu leżą zwłoki. Trzeba je powklejać. I tak, w związku z tym, że musiałem <clears throat> przeprofilować układ torów, musiałem przeciąć łuk na dwie części. Muszę go połączyć w ten sposób <clears throat> i zlutować. Daję tutaj pastę lutowniczą od wewnątrz toru i lutuję. I ogień. Spatynować, pomalować szyny i spatynować podkłady. Ja do tego używam palety Van Gogha albo innego Rubensa, farb akrylowych, kredowej pasteli pomarańczowej i kredowej pasteli czarnej. Wiem, że są takie jakieś tam specjalne do malowania tego, ale tak też wychodzi fajnie. Kawałek farby pomarańczowej, kawałeczek farby czarnej. Wychodzi taka rdzawka. I takim rdzawym kolorem maluję boki szyn. Podkład też się uciapra, ale to normalne. To samo z drugą szyną, od zewnątrz, od wewnątrz. Tak, żeby wszystko było pomalowane. Oczywiście oprócz góry szyny. Teraz przyrząd, który każdy ma w domu. I na mokro, póki są mokre te szyny, to przecieram je z góry, żeby zetrzeć nadmiar farby. No wiadomo, że później je trzeba wyczyścić już docelowo, porządnie, ale <clears throat> lepiej, żeby ta farba nie zaschła na nich. Ok.
Teraz pastelami Rubensa albo innego Michała Anioła spatynuję podkłady. Fajnie to wychodzi pastelami kredowymi. Robi się fajny nalot. Ładna patyna. Mniej więcej takie proporcje, tego pół na pół. Założyłem tor. I teraz go szutruję. Moment. Idę trochę na skróty, bo tutaj te boki podsypuję piaskiem. Chodzi o to, żeby tutaj to wypełnić. Jak kiedyś zarobię jakąś kasę na YouTubie, to sobie kupię strzykawkę nową. Dobra. I kamyczki. Jeszcze trochę kamyczków. Miejscami. No. Za czterdzieści lat będzie suche. Kolejny dzień za nami. Obsiałem to trawą i wygląda to tak. Jeszcze muszę odkurzyć. Na dziś chciałbym zrobić podstawę pod peron. Zwykle najzwyklejszy. Mam karton na wymiar przycięty. Teraz go przykleję. Kleję na gorąco najszybciej. I później ten karton będzie obrobiony takimi płytkami chodnikowymi jak ten peron przy dworcu. I jeszcze ta jedna część.
I to będzie tak trzymało jak głuche drzwi. Podkleję to kawałeczek tutaj. I od razu na to można kleić płytki chodnikowe, których niestety dzisiaj nie mam. Muszę zamówić. Ale zanim przyjdą płytki, to obsadzę trawą tutaj boki tego nasypu. To już będzie zamknięty temat. Czyli klasycznie wikol. Oczywiście nasyp już jest suchy. Inaczej zostałby na pędzlu. Tutaj tą skrajnię torów obsieję taką trawą dłuższą i powiedzmy bardziej suchą. Dobra, prąd jest podłączony, klej jest rozsmarowany. Można działać. Na świeży klej jeszcze sypnę miejscami takiego brudnego piasku i poczekam, aż on zwiąże z podłożem. A kiedy wszystko wyschnie, tradycyjnie odkurzę nadmiar trawy, piasku i kamyczków. Tak to wygląda z perspektywy ślimaka.
Cholera.